Łyżwiarka i nurcy z zamarzłego jeziora. Pośród śnieżnej zimy sunęła po przestworzu, gubiły się marzenia, długie kreski łyżew, chmury wiatrem splątane do słońca lub wyżej biegły nieskończone jak dym lub woń mrozu. 12 nurków tłukło lód, by do niej wyjść z otchłani. Ona w horyzont się rozwiała, jakby ich urok mając za nic. O prędzej skruszmy zimny lód, zanim dziewczyna nam uciecze, tak waląc w lód 12. nur do 11 innych rzecze. Wnet wyszli na świetlisty ląd, dusioł topielec ich nie strzymał, na lodzie nicość, puste kreski, gdzieś odfrunęła w mgły dziewczyna. O, prędzej pójdźmy po tych śladach, zanim dziewczyna nam uciecze, rozbiwszy lód, 12. nur do 11 innych rzeczy. Mróz ostro trzymał na jeziorze, zmroził ich ciała, szepnęli biada, a potem cienie szły po lodzie, po tych dziwacznych białych śladach. Mróz ni topielec nas nie strzyma, dziewczyna już nam nie uciecze, sunąc po lodzie 12. cień do 11 innych rzeczy. Aż dogoniwszy tę dziewczynę, zdenerwowali się szalenie, bo miast ciulików, jak wiadomo, mieli już tylko zmarzłe cienie.